Cześć, witam Was w kolejnym ogłoszeniu wyników. Tym razem chodzi o konkurencję fragi przy jak najmniejszej ilości obrażeń. Logiczne było, że w tej konkurencji najłatwiej zrobić wynik na najniższym tierze, także nie jest niespodzianką, że zwycięzcą jest gracz, który grał tierem pierwszym. Jest to gracz Pierna na MS1, mapa prowincja, 51% szans na zwycięstwo, ale widzimy, jak wielu graczy nawet nie jest uwzględnionych w XVM-ie. <clears throat> Bitwa będzie oczywiście no, chyba najnudniejsza, jeśli chodzi o pokazane do tej pory powtórki. Natomiast jeśli chodzi o wyniki, no to tutaj troszkę nadesłaliście tych powtórek, natomiast no, nikt nawet nie zbliżył się do wyniku Pierny. Były oczywiście bitwy na wyższych tierach, tam były naprawdę fajne, fajne wyniki. Natomiast patrząc tak na liczby bezwzględne, na sam jakby ilość killi, no i zaczyna się. Mamy pierwszy frag, to jest 36 obrażeń, czyli idealny ogryzek <laughs> do tego konkursu. Wszystko zaczyna się idealnie. Bitwę tak naprawdę nasz bohater zespoileruje, przesiedzi głównie w tym krzaku, także tutaj <laughs> emocji będzie niewiele, ale również konkurencja nie polegała na dostarczeniu jak największej ilości obrażeń i emocji. Teraz strzał za 54, 42, czyli obrażenia rosną, fragi nie za bardzo, czyli niedobra sytuacja, jeśli chodzi o konkurs T1, ale tutaj widzę, że Pierna nie przejmuje się w ogóle kwestiami obrażeń, tylko po prostu stara się grać jak najlepiej. Kolejny dobity za 34, mamy dwa fragi i 200 obrażeń. Teraz szansa na kolejny trzeci frag. Tak jest, 300 obrażeń, trzeci frag, czyli na razie mam średnio około 100. Teraz dink od tej jedynki. Kolejne obrażenia i kolejny frag, czwarty, już poniżej 400 obrażeń. Oczywiście na tych tierach kwestie fragów robi się najłatwiej, nie ulega to wątpliwości, natomiast zasady były znane dla wszystkich, także dlatego ten konkurs był również ciekawy, że i były konkurencje, gdzie wymagały tieru wyższego, tak jak meda dla pól dla Deda, to również tutaj gracze, którzy nie dysponują czołgami, mieli szansę zrobić po prostu dobry wynik. Także myślę, że pod tym kątem konkurs był dosyć ciekawy. Mamy 5 fragów i 500 obrażeń. Czołgi tutaj mają średnio 100 życia, czy też trochę więcej, także oczywiście każde 100 obrażeń to jest prawie że czołg. No ale tak jak mówię, jak ktoś miał szansę próbować, to mógł próbować. Udało się Piernie. 8 do 3. Czekamy na kolejne fragi.
Mamy mediuma, teraz to mu 28, 17 i jest frag, czyli mamy teraz za 19 idealny frag, czyli mamy już 7 fragów, niecałe 600 obrażeń. Średnia nam spadła zdecydowanie, jeśli chodzi o frag damage dzielony na frag. Już jest poniżej 100. No i mamy szansę oczywiście jeszcze na kolejne fragi. Przeciwnicy wyjeżdżają tutaj ładnie pod lufę, stojąc w krzaku. Już naklepał 7. Takie uroki oczywiście prowincji niższych tierów. Co ciekawe, jeśli byłaby konkurencja na przykład zrób jak najwięcej fragów przy jak najmniejszym dystansie, no to tutaj Pierna również miałby zdecydowanie szansę na zwycięstwo. Zobaczycie po bitwie, jak <laughs> mały przejechany dystans był. Aż trudno <laughs> uwierzyć. Teraz mamy tego Light Tractora, strzał za 45, teraz szukamy fraga. Za 37 mamy 8 fragów, 673, 678 obrażeń. Czekamy, czy coś jeszcze uda się tutaj utłuc. Mamy tutaj ładnego mediuma, który ma tylko 37 zdrowia. Także czekamy, czekamy. Prowincja, jak wiemy, nieco jest nudna, także odrobinkę przyspieszam. Jest kolejny cel gdzieś tam za budynkiem, NC31. Może tutaj coś wyjedzie. No gra zupełnie nie do oglądania. Takiej bitwy oczywiście <laughs> nie pokazałbym, jeśli chodzi o jakiekolwiek oglądanie wspólne. Natomiast zasady konkursu są takie, a nie inne. Także moim obowiązkiem jest pokazanie zwycięzcy. Zwycięzca jest znany, tam już fraga nie będzie. Mamy tutaj tego mediuma, 37 hapsów, bardzo dobry cel. Udaje się dziewiąty frag, 715 zaledwie obrażeń przy 9 killach. Powiem szczerze, tutaj już więcej nie będzie, także za chwilkę się bitwa skończy. A ja tylko wspomnę, że kolejne zgłoszenia wszystkie przekroczyły powyżej 1000 obrażeń. Chyba kolejny najlepszy wynik to miał chyba 1200 obrażeń, czyli prawie że dwukrotnie więcej od naszego bohatera, a średnia na strzał naszego bohatera wychodzi jedynie 80 HP zabrane przy każdym fragu. Tutaj zdecydowanie nie miał sobie równych. Kolejne bitwy, które nadesłaliście, no miały zdecydowanie, zdecydowanie większą średnią. Tam były bitwy na piątych tierach, na chyba czwartych tierach. Zdobyta baza. Obejrzyjmy sobie screeny końcowe. No i mamy tak, odznakę mistrzowską, specjalistę. No i spójrzmy na ten wynik, który nas interesuje. Jedynie 715 obrażeń i 9 killi, co dało również 715 czystego expa. Przejechany dystans to zaledwie 150 metrów, również rzecz niebywała, przynajmniej dla mnie. Także gratuluję wygranej. Wygrałeś dowolny czołg szóstego tieru. Bardzo proszę o kontakt, żebyś mógł określić, jaki ten czołg chciałbyś dostać, a tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się niebawem, czyli jutro w kolejnym ogłoszeniu wyników. Cześć!